Dobrze, drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy pani doktor i przechodzimy dalej. Poprosimy panią Klaudię Watros i prezentację ocena skuteczności programu Chronic Disease Self-Management wśród pacjentów chorujących przewlekle.
Dziękuję bardzo. Na początku chciałabym podziękować za przyjęcie naszej pracy w imieniu naszego, naszego zespołu. Ja nazywam się Klaudia Watros, reprezentuję Zakład Gerontologii, Zdrowia Publicznego i Dydaktyki w Narodowym Instytucie Geriatrii, Reumatologii i Rehabilitacji w Warszawie. I wyniki, które Państwu przedstawię, są częścią projektu wdrażanego na potrzeby zdrowotne społeczeństwa polskiego oraz ukraińskiego. Projekt ten wspierany jest przez Światową Organizację Zdrowia oraz Self-Management Resource Center w Kalifornii. Naszym zadaniem jako zespołu badawczego było wdrożenie programu Chronic Disease Self-Management w Polsce oraz odpowiednia jego adaptacja do naszych uwarunkowań społeczno-kulturowych, co rozpoczęliśmy rok temu, szkoląc pierwszych liderów w ich ojczystym języku. Na ten moment dysponujemy już master trenerami, którzy mogą edukować kolejnych liderów. Czym zatem jest self-management? Self-management są to wszystkie działania, które dana jednostka, dana osoba chorująca przewlekle musi podjąć, aby funkcjonować z chorobą przewlekłą na poziomie emocjonalnym, medycznym oraz społecznym. Uczestnicy naszych warsztatów to są osoby dorosłe, chorujące przewlekle, ale także ich rodziny, opiekunowie formalni oraz nieformalni. Każdy cykl warsztatowy trwa sześć tygodni. My z uczestnikami spotykamy się raz w tygodniu i czas trwania jednego takiego spotkania to dwie i pół godziny. Spotykamy się w komfortowych, maksymalnie dwunastoosobowych grupach, czasami są one mniejsze, no i każdą z grup prowadzi dwóch certyfikowanych, wspierających się liderów. Co bardzo ważne, my podczas warsztatów nie udzielamy porad medycznych, udzielamy wsparcia i dostarczamy odpowiednich narzędzi do radzenia sobie w chorobie przewlekłej na co dzień. Odnośnie tematyki, dla tych z Państwa, których nie było w zeszłym roku, to wymienię tylko takie trzy najważniejsze elementy naszego programu, czyli techniki radzenia sobie z trudnymi decyzjami, ale także z problemami oraz plany działania cotygodniowe, zdecydowanie ulubiona część naszych uczestników, czyli plany, które sami tworzą na podstawie celów, które sami sobie wyznaczają nasi uczestnicy podczas każdego z tygodni cyklu.
I cele badania. Celem naszego badania to była ocena skuteczności programu Chronic Disease Self-Management w Polsce wśród pacjentów chorujących przewlekle, no, także zidentyfikowanie potencjalnych korzyści tego programu oraz identyfikacja potencjalnych obszarów dalszego doskonalenia oraz rozpowszechnienia programu. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do listopada przeprowadziliśmy siedemnaście cykli warsztatowych, z czego, z czego cztery odbywały się w wersji online. No i w zależności od tej formy nasi uczestnicy wypełniali kwestionariusze właśnie w wersji elektronicznej lub papierowej. O tych kwestionariuszach za chwileczkę powiem. Wypełniane one były przez uczestników na pierwszej oraz po szóstej sesji warsztatowej i kryteria włączenia to co najmniej jedna choroba przewlekła, uczestnictwo w co najmniej trzech z sześciu sesji warsztatowych oraz wypełnienie dwukrotne ankiety. I początkowo mieliśmy stu trzech uczestników w grupie polskojęzycznej. Następnie do badania zostało włączonych siedemdziesięciu trzech uczestników. Większość stanowiły kobiety i średnia wieku naszych uczestników to siedemdziesiąt lat. Najstarszy uczestnik lat dziewięćdziesiąt, najmłodszy trzydzieści siedem. I jakie choroby przewlekłe deklarowali nasi uczestnicy? Tu przede wszystkim mamy nadciśnienie tętnicze, zdecydowanie przodujące, następnie choroba zwyrodnieniowa stawów, a także cukrzyca, otyłość oraz niedoczynność tarczycy, ale również widzieliśmy tutaj częściowo przypadki depresji, niewydolności serca. I jakie korzyści odnoszą nasi uczestnicy po sześciu tygodniach warsztatów? Co zauważyliśmy? Przede wszystkim zauważyliśmy poprawę w jedenastostopniowej skali bólu, skali zmęczenia oraz skali jakości snu. Tutaj nasi uczestnicy sami podkreślali podczas warsztatów, podczas drugiego, drugiej, trzeciej sesji, że zdecydowanie odnoszą tutaj duże korzyści i ćwiczenia, które poznają, również praktykują w domu i uczą, uczą również członków swojej rodziny, jak sobie pomóc. I tutaj przechodząc już do kwestionariusza oceny własnej skuteczności w chorobie przewlekłej, to tutaj nasi uczestnicy po sześciu tygodniach zdecydowanie lepiej radzili sobie w takiej przestrzeni jak zarządzanie chorobą na poziomie ogólnym. Tutaj mamy na myśli nabieranie pewności przez uczestników, że są w stanie wykonywać zadania niezbędne do radzenia sobie z chorobą w codziennym życiu, a także zmniejszyć swój emocjonalny niepokój spowodowany stanem zdrowia, czy podejmować działania inne niż przyjmowanie leków, aby zmniejszyć wpływ choroby na swoje codzienne życie. Ponadto zauważyliśmy również, że nasi uczestnicy po sześciu tygodniach stają się bardziej aktywni społecznie i rekreacyjnie, co sami nam zresztą relacjonowali. I skala radzenia sobie z objawami. Tutaj po sześciu tygodniach również nasi uczestnicy nabierali pewności, że są w stanie zmniejszyć swój fizyczny dyskomfort lub ból.
i uchronić się przed nim, a także, że są w stanie utrzymywać te objawy na takim poziomie, by nie przeszkadzały im w czynnościach, które chcą na co dzień wykonywać. I skala radzenia sobie z depresją, ale także przygnębieniem. Tutaj nasi uczestnicy podczas sześciotygo-, po tych sześciotygodniowych warsztatach nabierali pewności, że są w stanie uchronić się od poczucia smutku, przygnębienia, zniechęcenia, samotności, a jeżeli się pojawią już takie, pojawią już takie odczucia, to mają narzędzia i są w stanie poprawić swój nastrój. Tutaj zauważyliśmy również poprawę w wskaźniku P H Q dziewięć, kwestionariusza zdrowia pacjenta. Tutaj mieliśmy kilka przypadków właśnie wśród pacjentów o niskim nasileniu depresji, ale również wysokim i tam również była poprawa. I przechodząc do podsumowania, program jest skuteczny w wymienionych obszarach, które przed chwilą przytoczyłam Państwu. Program jest skuteczny w, w niejednorodnej grupie pacjentów, ponieważ nasze grupy były niejednorodne pod względem jednostki chorobowej, nasi uczestnicy mieli różne choroby przewlekłe. Co bardzo ważne, konieczne jest dalsze budowanie społeczności liderów, czyli już struktury, do której przyszliśmy, kształcąc master trenerów, aby móc rozpowszechnić jak najbardziej ten, ten program, a także po naszej stronie leży również dbałość o jakość dostarczanych szkoleń, a także program wymaga dalszej adaptacji i ewaluacji. Tutaj już w szczególności materiałów w języku ukraińskim oraz dopasowania promocji informacji skierowanych do uchodźców, czyli druga część naszego badania, którą mam nadzieję będę mogła przedstawić Państwu w przyszłym roku. I kończąc, chciałabym serdecznie podziękować naszym partnerom, którzy uczestniczą i którzy wspierają nas we wszystkich działaniach związanych z projektem. Korzystając z tego, że tutaj jestem, to również naszym liderkom z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego.
Dziękujemy bardzo.